Teraz zaprezentujemy Państwu radnych z Państwa okręgów wyborczych. Zaczniemy od okręgu ósmego. Ten okręg tutaj wskazany jest strzałką. Obejmuje okręg numer osiem. Okręg numer osiem, lepiej. Okręg numer osiem obejmuje numery nieparzyste od trzeciego do, do stu trzydziestego piątego i numer sto czterdziesty piąty. Kandydatem z tego okręgu jest pan Jacek Mogielski. Prosimy o parę słów.
No może bez mikrofonu, mam dosyć donośny głos. E, niektórzy z Was mówią na mnie pelikan, prawda, albo flag. E, zastanawiałem się dlaczego, ale wiem, już później mi wytłumaczyliście, bo po prostu przyleciałem tutaj gdzieś z Polski. Nie jestem miejscowy i tutaj się osiedliłem. Można by tak powiedzieć, że tutaj założyłem swoje gniazdo. E, no wszedłem w tą społeczność, wydaje mi się, poznałem bardzo fajnych, ciekawych ludzi, z którymi się potrafię dogadywać, z którymi potrafię robić różne fajne, ciekawe rzeczy. Wydaje mi się, że zaufaliście mi. Tak samo przy referendum, kiedy chodziliśmy od domu do domu, pokazywaliśmy ludziom, co widzimy jest złego w naszej gminie. Zaufaliście mi też jako organizację, bo zostałem zaproszony do O S P, której jestem członkiem nieczynnym, tylko takim dochodzącym, ale wydaje mi się, że też przy tym, w tym O S P parę fajnych, ciekawych rzeczy robię. Ostatnio dostałem nawet zaproszenie do koła gospodyń wiejskich, co mnie bardzo cieszy. No nie byłem, lubię gotować, to też widać, prawda? Niektórzy mieli szansę spróbować moich potraw. Słuchajcie, co bym chciał, co bym chciał robić w gminie? Co bym chciał robić jako radny? Przede wszystkim chciałbym być waszym reprezentantem. Was, mieszkańców, nie tylko ze swojego okręgu, ale z całej wsi, a także patrząc szeroko, no tak naprawdę też z całej gminy, bo radni muszą podejmować bardzo ważne decyzje dotyczące przyszłości naszej gminy. I mam nadzieję, że kolejny raz mi zaufacie i pozwolicie, żebym was reprezentował. Dziękuję.
Kolejny kandydat, okręg numer dziewięć.
Okręg numer dziewięć. Są to numery domów parzyste od czwartego do sto trzydziestego szóstego, sto pięćdziesiąty szósty, parzyste od stu osiemdziesiątego do dwieście dwudziestego ósmego, parzyste od dwustu trzydziestego szóstego do końca. Bardzo zawiła informacja. Naszym kandydatem z tego okręgu jest pan Raz, dwa, raz, dwa.
Witam wszystkich Państwa.
Ręce, prawda?
Jest. Witam wszystkich Państwa, nazywam się Łukasz Skowyra, mam dwadzieścia sześć lat. Od urodzenia mieszkaniec naszej miejscowości. Ukończyłem Akademię Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej. Od czterech miesięcy również żonaty. Na sali jest żona Magda. Magda, pokaż się wszystkim, też wszyscy cię znają.
Buzi Państwu.
Od trzech lat działam jako trener tutaj w gminie, w naszym klubie sportowym w Janowcu. Szkole dzieci i młodzież, dyscyplina piłka nożna.
Tata też się tata pokaż się.
Wybiłem sobie punkt, przepraszam.
Trafi, trafi punkt. Sądzę, że sprawdzam się jako trener, ponieważ już to zostało dostrzeżone i nagrodzone przez pana starostę puławskiego, pana Witolda Popiołka. Na początku mojej działalności chciałbym skupić się na organizacji obozu sportowego dla dzieci i młodzieży z naszej miejscowości. Również chciałbym doprowadzić do wspólnych wyjazdów z naszym kołem gospodyń wiejskich w celu wymiany doświadczeń i wspólnej integracji. Będę również zabiegał, zabiegał o dokończenie drogi na Księżych Oblasach oraz również chciałbym, żeby połączono chodnikiem nasze Oblasy z Janowcem. Co tu jeszcze? Mam nadzieję, że po, poprą mnie Państwo moją kandydaturę, ponieważ mam, posiadam dużo dobrych chęci, które chciałbym przełożyć na działalność naszych Oblas. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I ostatni okręg z Oblas, piąty.
Numer domów. Tutaj, proszę Państwa, informacja jeszcze bardziej zawiła. Tak naprawdę to nie trzeba tego pamiętać. Ta informacja jest na naszych ulotkach. Jeśli będą Państwo zainteresowani, to, to prosimy wziąć. Tam są wszyscy kandydaci na, radni, na, na radnych, plus o to, co tutaj prezentujemy również, ale może odczytam już. Numery domów od stu trzydziestego ósmego do stu czterdziestego czwartego, od stu czterdziestego siódmego do stu pięćdziesiątego piątego, od stu pięćdziesiątego siódmego do stu siedemdziesiątego dziewiątego B, nieparzyste od stu osiemdziesiątego pierwszego do dwieście dwudziestego siódmego, od dwieście trzydziestego drugiego do dwieście trzydziestego piątego, nieparzyste od dwieście trzydziestego siódmego do końca, nieparzyste. Bardzo skomplikowane. Yy, Tutaj kandydatem z okręgu numer dziesięć jest Piotr Woźniak. Może Mariusz w zastępstwie Piotra.
Z tego powodu, że pan Piotr zatrzymały go sprawy zawodowe, pozwolił mi sobie odczytać krótką autoprezentację. Piotr Woźniak, lat czterdzieści jeden, okręg wyborczy numer dziesięć, zamieszkały Oblasy. Żonaty, żona także znajduje się na sali. Z zawodu stolarz, wieloletni członek Ochotniczej Straży Pożarnej, aktywny działacz społeczny, radny gminy Janowiec kadencji dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego. Jako swoje priorytetowe zadania stawia na remont dróg gminnych w naszej miejscowości, budowę placu zabaw przy budynku O S P oraz wymianę dachu na strażnicy wraz z adaptacją pomieszczeń. Dziękuję. Dziękuję panu Janowi Gębinowi za przedstawienie programu wyborczego. Chciałbym teraz w tym momencie zaprosić Państwa do dyskusji, do, do zadawania pytań do, do radnych, do pana wójta. Proszę, proszę zacząć interweniować.
Proszę bardzo, nie wstydzić się. Nie krępujcie się.
Ja się będzie oświetlenie na księże Oblasy.
Eee...
Proszę Państwa, w tej chwili ja na dzisiaj, jakkolwiek temat jest ważny, temat jest ważny i Oblasy Księże to jest yy, część naszej gminy jak najbardziej. Proszę Państwa, ja w tej chwili yy, jest, tworzymy budżet nowy. Pewne zadania są, yy, będą wrzucane. Tak naprawdę budżet nowy, mimo że w tej chwili go przygotowujemy, będzie zatwierdzać nowa rada, niezależnie od jej składu. I to jest kompetencją rady, że oni decydują o konkretnych Realizowanych zadaniach inwestycyjnych. To właśnie Rada decyduje, gdzie oświetlenie, gdzie kawałek drogi, gdzie jakaś kanalizacja. I w tej chwili, jakkolwiek wiem, że temat jest poważny, bo tam jest i, i, i są i dzieci, i jest kawałek przejścia przez las nieoświetlony, zdaję sobie sprawę, to nie chciałbym w tej chwili mówić, że za rok na pewno zrobimy, w nowym roku, w dwa tysiące piętnastym na pewno zrobimy oświetlenie na Oblasy Księże. Proszę Państwa, zależy to od decyzji radnych. W tej chwili ja mogę tylko zagwarantować te rzeczy, które zostały wybrane z funduszów sołeckich przez, przez poszczególne wioski, bo one na sto procent muszą być realizowane. A w przypadku innych zadań to w tej chwili jest właśnie kwestia wyboru rady, która będzie decydowała o, o tych realizowanych konkretnych zadaniach. Wójt tak naprawdę to powinien no, zapewnić w miarę kasę, żeby te zadania w miarę szybko się realizowały.
Niech robi co może, niech kasa będzie.
Słucham?
Mówię, niech wójt robi co może, niech kasa będzie.
To co? Jeszcze głośniej, głośniej proszę.
Mówię, że niech wójt robi co może, żeby była kasa na wszystko, no bo to jest wójt.
A, no, no bo to jest wójta, tak jest. <laughs>
Proszę Państwa, najłatwiej byłoby powiedzieć tak, zrobimy tam oświetlenie, tutaj drogę, to, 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 tamto, coś jeszcze. No bo najłatwiej by było, tak? Obiecajmy wszystko wszystkim. Niestety nie jest tak łatwo. Wybierzcie naprawdę odpowiedzialnych ludzi, którzy będą w tej radzie pracować, będą pracować dla mieszkańców i tak, żeby tym mieszkańcom żyło się lepiej. To co powiedział wójt, rada tutaj, rada tutaj to wszystko ustala. Bo najłatwiej byłoby powiedzieć, że zrobimy to, to, to i tamto i wszystko wszystkim obiecać.
Jeszcze żeby...
No niestety wszystkiego wszystkim się nie da, ale po kolei, kawałeczek po kawałku i wszyscy powinni być zadowoleni.
Jeszcze dobrze by byli radni, żeby mieli kasę.
Żeby co?
Żeby mieli kasę jeszcze radni. Bo dobrze, żeby mieli kasę, żeby dali, no.
Żeby radni... Żeby mieli na co wydawać?
Oczywiście.
No gmina przecież ma budżet najprawdopodobniej.
To jest słaby budżet, na pieniędzy nie ma.
Proszę Państwa, ja... Y, y,
Wygoniliśmy wcześniej sporo przedsiębiorców, no podatki nie spływają, prawda?
y, proszę Państwa, ja tak dla porównania to, co powiedział pan Jacek, że jeżeli robimy coś sukcesywnie, z roku na rok, nawet małymi krokami, to efekt za dziesięć, za kilkanaście lat jest horrendalny. Bo ja, proszę Państwa, podam Państwu przykład. Ja w tej chwili, no nie mam, y, y, zrobiłem około tam, nie wiem, około półtora kilometra dróg. Ktoś powie, panie wójcie, coż to za wynik, no półtora kilometra dróg, no nie żaden, żaden wynik. Ale jeżeli byśmy te półtora kilometra robili co, co roku przez kilkanaście lat, to mamy, proszę Państwa, bez liczenia dwadzieścia kilometrów dróg. dwadzieścia kilometrów dróg w naszej gminie, to już byśmy chyba drogi do lasu robili asfaltowe. Tak naprawdę. Jakbyśmy z roku na rok systematycznie podejmowali pewne działania. Proszę zauważyć, że y, Inwestycje drogowe, praktycznie wszystkie, inwestycje oświetleniowe, praktycznie wszystkie, które realizuję. To nie jest zasługa starego odwołanego wójta w referendum. Nie, ja za, za, zacząłem te procesy, bo to są zadania jednoroczne. To, to ja przygotowywałem już budżet na, na ten rok dwa tysiące czternasty i Rada ten budżet zatwierdziła. Przy, przy tym, że Rada zadecydowała, które kawałki dróg my robimy, Rada zadecydowała, gdzie robimy oświetlenie i taka jest rola Rady. I taka jest rola Rady.